Krwi mamy miłość i zamiłowanie do koni, tradycji i historii. I Mikołaj przyszedł do oddziału jako młody chłopak, właśnie tym się kierując.
Jako chłopak niepełnoletni, 17-letni, namówiłem mamę, żeby mnie zabrała samochodem, szukaliśmy stajni po paru miejscowościach, bo była oczywiście ukryta. Ale udało się ją znaleźć, po prostu wszedłem, spotkałem się z dowódcą i powiedziałem, że chcę być ułanem.
Jeżeli chcemy równać się z tamtymi czasami i z tamtymi ułanami, musimy starać się im sprostać. Dlatego każdy taki młody żołnierz jak Mikołaj jest bardzo mile widziany i jak najbardziej wskazany.
Dzisiaj Polska jest w potrzebie, tak jak wtedy, kiedy ułani ruszali do boju, oni szli z lancami, żeby gromić naszych wrogów, co zresztą udawało im się wyśmienicie. Dzisiaj ten front zmienił się na front walki o ich spuściznę, o to, co oni reprezentowali w boju i w swoim życiu.
Ja sądzę, że pierwsze takie rzeczy wynosi się z domu, później szkoła, edukacja, no i środowisko, w jakim się po prostu znajduje.
Jestem nadal harcerzem Związku Harcerstwa Polskiego, w którym to osiągnąłem stopień podharcmistrza. Byłem przybocznym drużynowym, reaktywowałem dwie drużyny, a później przekazałem pałeczkę młodym i dzisiaj w innych organizacjach staram się to ziarenko zaszczepiać w kolejnym pokoleniu. To są rapiery, którymi będziemy trenowali.
Za chwilę przeprowadzimy sparring szermierczy, gdzie będziemy mogli wykazać się, jakimi odważnymi mężczyznami jesteśmy.
Podtrzymujemy tradycję polskiej szermierki. Każdy adept musi przejść taki trening i dobrze, należycie władać bronią białą. I to nie tylko wyrabia charakter, hart ducha, czasami to są bolesne treningi,
Panowie, baczność!
ale również pozwala wyżyć się w taki, skanalizować tą energię młodego człowieka w taki właściwy sposób.
Mikołaj to jest człowiek o bardzo silnym uścisku ręki. To można zauważyć na samym początku.
Bo dzisiaj Polska w szczególnej potrzebie ludzi prawych i męskich, to znaczy ludzi, którzy mają odwagę, żeby pracować dla Polski, pracować nie wstydząc się z tego, skąd pochodzą.
Mimo tych różnorakich form aktywności społecznej jest także wyróżniającym się studentem Uniwersytetu Medycznego, a wszyscy zdają sobie chyba sprawę, że studia medyczne należą do bodaj najtrudniejszych studiów, jakie można podjąć.
Wierzy w to, co robi. I nie tylko wierzy w to, co on sam robi, ale też chce, żeby ta druga osoba w to uwierzyła i dała z siebie wszystko, tak jak on daje z siebie wszystko.
Tak naprawdę patrząc na młodych ludzi i ubolewając wielce nad ich nieroztropnością, nad ich wyborami życiowymi, tak naprawdę powinni dorośli ludzie sami siebie uderzyć w piersi i pytać, dlaczego, co my zrobiliśmy, że oni tacy są, albo czego nie zrobiliśmy.
Często jest tak, że w domu nie ma ojca. No niestety mamy do czynienia z plagą rozwodów. Później taki młody człowiek zostaje tylko z matką, zazwyczaj taka jest praktyka, albo nie wiem, tego ojca nie ma, bo pracuje.
Jest w nim taka iskra, która zmusza go do tego, żeby się doskonalić.
Dla przypomnienia, powstańcy wielkopolscy już przeszli w całości do nieba. Możemy tą cząsteczkę ich przenieść w teraźniejszość i dać Polakom dumę z tego, kim oni byli, z tego, kim byli nasi wielcy, wielcy przodkowie i czerpać inspirację dla pracy dzisiaj. Inspiracją dla mojej działalności i duchowości była książka, którą odkryłem dzięki Witoldowi Pileckiemu, zakatowanemu w ubeckim więzieniu. A była to jedno z jego ostatnich słów, które powiedział do swojej żony. On przekazał jej, żeby czytała jeden wers, kilka słów z tej książki swojemu dziecku do snu. A tą książką był o naśladowaniu Chrystusa Tomasz A. Kempis, którą studiowałem i studiuję nadal od deski do deski. Uważam, że jest misją dla każdego człowieka z osobna i dla wszystkich wspólnie.
Do przeglądu! Na prawo patrz!